Szukasz domu bez kredytu? Trafiłeś idealnie. Witaj na zbuduj sam dom kropka p l. Kolejny ciekawy projekt, który wymyśliłem. Ktoś powie, że może zwariowałem. Ale nie, no, bliźniak trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Co ty, Wojtek? Przecież to jest bez sensu. Ale niestety, wiecie jak idą czasy. Czasy są niepewne i coś takiego wpadłem na pomysł, żeby zrobić, że na powierzchni trzydziestu pięciu metrów kwadratowych zabudowy będą dwa mini mieszkanka, czyli dwóch inwestorów buduje razem. Macie od razu ograniczone wszystkie koszty dostaw oraz kilka osób do budowy, ponieważ jeżeli jest dwóch inwestorów, to zawsze pomoże jednemu inwestorowi tam brat, czy ktoś z rodziny, ojciec, czy znajomi, więc jakby liczba osób budujących się zwiększa, czyli można w bardzo szybkim czasie taki dom postawić. Co jeszcze ciekawe w tym projekcie, to jest właśnie to, że kupujecie wspólnie ze znajomym działkę, na której postawicie taki dom. Oczywiście działka może być dużo większa i później można ją sobie idealnie przedzielić na pół i na przykład taki jeden, jakby jedną część wynajmować sobie. Przypuśćmy, zbudujecie sobie docelowy dom za jakiś czas i tu macie jakby taki gościnny domek. Rozwiązań może być masa, na przykład można także taki dom zbudować typowo pod wynajem na swojej posesji. Budujecie taki dom, wynajmujecie to na przykład dwóm parom czy tam dwóm osobom i zawsze macie jakiś dodatkowy przychód. Jeżeli chodzi o budowę takiego domu, to maksymalnie wydacie za całość około sześćdziesiąt tysięcy złotych pod klucz. Budując właśnie w cztery osoby, czyli dwóch inwestorów i znajomi, moment Wam zajmie budowa i to jest chyba właśnie najciekawsze w tym projekcie, że możecie go bardzo szybko skończyć. Wszystkie rzuty znajdziecie na stronie w w w kropka zbuduj sam dom kropka p l. Tam są wszystkie wymiary podane, więcej zdjęć jest także z tego projektu. Co tu dodać, co tu ująć więcej? Można jedno powiedzieć. Mieszkaj skromnie i żyj na bogato. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom. Zapraszam także na stronę zbuduj sam dom kropka p l, gdzie do końca wakacji trwa promocja dwa za jeden, czyli dodajecie sobie dwa projekty do koszyka, a płacicie tylko za jeden. Przypuśćmy, dodajecie sobie ten projekt, bądź obojętnie który, klikacie dodaj do koszyka, na przykład jeszcze ten tutaj z animacji można sobie dodać i tak jak widzicie, płacicie tylko i wyłącznie za jeden projekt. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i udostępnij na przykład na Facebooku i zostaw subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom. Miłego dnia.